Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z racji zbliżających się świąt wielkanocnych przygotujemy coś słodkiego. Będzie to babka marmurkowa według przepisu z Lidlomixa. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ona wyszła, zapraszam do oglądania.
Do przygotowania babki marmurkowej będziemy potrzebowali formę do babki średnicy dwadzieścia dwa centymetry, trzysta gramów miękkiego masła, dwieście dziewięćdziesiąt gramów cukru, jedno opakowanie cukru waniliowego osiem gramów, jedna szczypta soli, sześć jajek wielkość M, trzysta gramów mąki, jedno opakowanie proszku do pieczenia szesnaście gramów oraz trzydzieści gramów niesłodzonego kakao. Czas przyrządzania naszej babki to dwadzieścia minut, łączny czas godzina czterdzieści minut. Przepis oceniany jako łatwy i powinno nam z tego wyjść dwanaście porcji naszej babki. Rozpoczynam gotowanie. Na początek formę do babki muszę wysmarować masłem, opruszyć mąką. Piekarnik rozgrzać sto siedemdziesiąt pięć stopni, grzanie góra-dół. Ja już formę wysmarowałam, opruszyłam, żeby nie tracić teraz na to czasu. Włączę jeszcze w międzyczasie piekarnik. sto siedemdziesiąt pięć stopni, grzanie góra-dół. Piekarnik już się grzeje, a my idziemy dalej. Formę na razie odstawię. Teraz do pojemnika miksującego wkładam trzysta gramów masła pokrojonego na kawałki. Ja masło wcześniej sobie pokroiłam na kawałeczki. Łopatką pomogę wyrzucić masło z mojej miseczki. Teraz czas na dwieście dziewięćdziesiąt gramów cukru. Oczywiście wsypuję do masła. Dodaję jedno opakowanie cukru waniliowego i szczyptę soli. Nasz cukier i szczypta soli. Myślę, że to będzie tyle. Teraz będziemy wszystko mieszać ze sobą. Czyli nasze masło z cukrami. Przez jedną minutę, obroty prawe cztery. Miksowanie naszego masła z cukrem dobiegło końca. Teraz otworzę. Jak widzicie, powstała nam taka jednolita, gładka masa. Teraz dodaję sześć jajek wielkość M. Ja mam przygotowane jajka. Klasycznie jajka będę wybijać pojedynczo. Zostało nam ostatnie szóste jajko. Do miseczki. Jest ok. Przekładam do pojemnika.
I teraz mieszamy tą masę, którą mieliśmy wcześniej z naszymi jajkami. Zamykam pokrywę, trzydzieści sekund, obroty prawe cztery. Mieszanie zakończone. Teraz muszę odważyć trzysta gramów mąki. U mnie mąka odważona. Tutaj jak widzicie powstała nam taka masa. I do mąki dodaję jedno opakowanie proszku do pieczenia. Wszystko muszę razem wymieszać i później to za pomocą sitka przesiać do pojemnika miksującego. Najpierw wsypałam proszek do pieczenia. Za pomocą łyżki połączę go sobie z mąką. Powiedzmy, że jest ok. Teraz biorę moje sitko i przesiewam mąkę do pojemnika. Robię to partiami. Druga partia. Zapraszam Was serdecznie do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam naszymi uwagami, spostrzeżeniami. Też często, jeżeli macie jakieś problemy, to pomagamy Wam je rozstrzygnąć. Oraz obserwujcie nas na naszym Instagramie, tam z kolei wrzucamy zdjęcia potraw, które przygotowujemy. Jak widzicie, ja już kończę przesiewać mąkę. Mąka jest taka ładna, gładka, puszysta. Patrzymy, co mamy teraz dalej. Zapewne wszystko będziemy mieszać i tak, będziemy to mieszać trzydzieści sekund, obroty prawe cztery. Nasza babka jakby była wymieszana. Teraz masę zgarniam łopatką ze ścianek na dno. Niewiele tutaj mam do zgarniania. Delikatnie to jeszcze sobie wszystko przemieszam. I masę ponownie mieszamy piętnaście sekund, obroty cztery. Mieszanie zakończone. Teraz połowę ciasta przelewam do przygotowanej formy. Zdejmuję pokrywę. Przestawię sobie bliżej moją formę. Teraz najgorsza część, bo musimy na oko połowę tej masy przelać do formy. A jak wiecie, na oko różnie bywa. Także tutaj masa jest stosunkowo gęsta, więc ja po całym okręgu wyrzucam takie kawałki jakby naszej masy ciasta. Zaraz zobaczę, jak to wygląda, czy to już jest połowa. Myślę, że jeszcze troszkę dołożę, żeby tutaj wyrównać. A resztę zostawię i będziemy przygotowywać zapewne drugą część ciasta z kakałem. Połowa masy na oko przelana. Teraz dodaję trzydzieści gramów kakao do pojemnika miksującego.
Masę zgarniam łopatką ze ścianek na dno pojemnika. Czyli tutaj, jeżeli coś w trakcie nam się osadziło na ściankach, ja sobie jeszcze łyżką zgarnę z mojej łopatki. I teraz mieszamy nasze ciasto z kakałem. trzydzieści sekund, obroty standardowo cztery prawe. Mieszanie kakaowego ciasta zakończone. Teraz ciemne ciasto wylewamy na jasne ciasto w formie. Na pewno co warto zauważyć, że ładnie nam się to wszystko wymieszało, połączyło. Ja tutaj jeszcze delikatnie łopatką zamieszam, żeby ewentualny nadmiar kakao ściągnąć. I teraz wylewam ciemne ciasto na jasne ciasto. I robię to tak jak wcześniej. Wykładam za pomocą mojej szpatułki. Dajcie znać, czy jeżeli robiliście ten przepis, czy u Was też wychodziło takie gęste ciasto. My w zeszłym roku przygotowywaliśmy babkę marmurkową z likierem jajecznym. W tym roku stawiamy na wersję bez alkoholu. Tamta była bardzo smaczna. Mam nadzieję, że ta nie będzie jej odstępowała swoim smakiem. Także przekładam wszystko i zaraz wrócimy z kolejnym krokiem. Ciemne ciasto przełożone na jasne ciasto. I teraz, aby uzyskać efekt marmurkowania, muszę przeciągnąć widelcem przez obie warstwy ciasta, rysując takie delikatne zawijasy, żeby ciasto nam się wymieszało. Także tutaj muszę troszeczkę pokombinować. Ja korzystam z tej z drugiej strony widelca, żeby nie porysować po prostu foremki na babkę. Biorę sobie od dna i zawijam. Tutaj to już wasza inwencja twórcza. Myślę, że coś tam na pewno nam się zadziało w środku. I teraz babkę piekę przez godzinę, a patyczkiem będę sprawdzała, czy jest dobrze upieczona. W razie potrzeby zostawiamy na kilka minut dłużej w piekarniku. Także ja teraz babkę wkładam do piekarnika, bo piekarnik już się nagrzał. Godzina pieczenia minęła. Ja w międzyczasie sprawdziłam y, patyczkiem, czy ciasto jest upieczone jak najbardziej. Wydaje się być upieczone. Teraz wyciągam. Jak widzicie, tak to się na ten moment prezentuje. Teraz musimy wyjąć z piekarnika dwadzieścia minut, studzić w formie i po tym czasie wyjąć dopiero z formy, bo gdybyśmy teraz próbowali wyjąć, wszystko by nam się porwało, także czekamy. Babka ostygła, wyjęta już z formy, jak możecie zobaczyć, tak wygląda. My jeszcze ją sobie teraz polejemy białą czekoladą, żeby trochę e, ją upiększyć i też nadać jeszcze dodatkowego smaku.
Polewam teraz białą czekoladą. Ja dzisiaj sobie skorzystam z takiej gotowej. Wy możecie nie polewać, bądź użyć na przykład cukru pudru. To już zależy wszystko od waszej wizji. Jak widzicie, u nas tak to się prezentuje. I jeszcze możecie sobie z góry czymś posypać. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Czas na krótkie podsumowanie naszej babki. Eee, babka jest naprawdę świetna, jest puszysta, jest wilgotna, nie jest taka sucha. Wszystko jest tutaj delikatne, elastyczne. Eee, jeśli chodzi o samą polewę, czekolada super. Ja osobiście nie jestem fanem tych brioszków kolorowych, bo no nie pasują mi one zupełnie, no ale tak się robi, tak podobno wszyscy robią, jest idealnie. Co do samej babki, e, robiliśmy, to już jest nasza druga babka, robiliśmy tą babkę z likierem jajecznym, była świetna. Ta również jest bardzo dobra, wilgotna, puszysta, jak mówiłem wcześniej, nie będę się powtarzał. Idealna na święta wielkanocne, które się zbliżają wielkimi krokami. Dajcie znać, czy robiliście, czy wam smakowała, czy coś modyfikowaliście, czy polewaliście, czy posypywaliście tym. <clears throat> Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się. Hej!